Ostatnim sobotnim meczem 21. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy było starcie Rakowa Częstochowa z Piastem Gliwice. Oba zespoły na inaugurację wiosny przegrały swoje mecze, a więc dziś było coś do udowodnienia, jednak ta pierwsza część gry bardzo senna. Pierwsza ciekawa akcja to dopiero doliczony czas gry. Damian Kądzior uderza, piłkę na słupek paruje Kovačević, a potem sprzed nosa Tomasa Huka sprzątnął ją Otieno i bramki dla Piasta nie było. Druga część gry, znowu Otieno z hukiem i tym razem sędzia Jarosław Przybył po konsultacji z sędzią liniowym uznał, że to jest faul zawodnika Rakowa i dość niespodziewanie Piast Gliwice miał rzut karny. Do piłki podszedł Patryk Dziczek. Patryk Dziczek kontra Kovačević i po raz szósty w tym sezonie Dziczek wykorzystał rzut karny i Piast prowadził w Częstochowie 1-0. Trener Vuković nawet nie patrzył na to, jak jedenastkę wykorzystuje jego zawodnik. To były dla niego za duże emocje. Znowu Piast w natarciu. Damian Kądzior, on był zdecydowanie najlepszym zawodnikiem gości w tym meczu. Znów górą Kovačević. W końcu Raków Częstochowa. Silva do Koczergina. Koczergin za pola karnego i piłka nad poprzeczką bramki Piasta Gliwice. Długo kazali na siebie czekać w tym meczu gospodarze. Na boisku pojawili się m.in. Crnacz czy Plavšić i to 77. minuta gry przy piłce Cebula. On też wszedł na boisko z ławki. Cebula do Crnaca i kapitalna szansa niewykorzystana przez rezerwowego napastnika Rakowa Częstochowa. Ale od tego momentu to gospodarze mieli przewagę w tym spotkaniu. Plavšić w pole karne do Crnaca i tym razem Chorwat już się nie myli. Mamy remis w Częstochowie. Trzeci gol w tym sezonie dwudziestolatka. A kapitalna seria Rakowa trwa w najlepsze. Piłkarze prowadzeni przez Dawida Szwargę strzelali gola w absolutnie każdym meczu w tym sezonie. Ale remis to dla gospodarzy było za mało. Dośrodkowanie w pole karne. Jeszcze walczy tu o piłkę Svarnas i na rzut rożny wybija futbolówkę Ariel Mosu. Będzie stały fragment gry dla gospodarzy.
Cebula w pole karne, Cebula, mamy duże zamieszanie, jest ogromna walka, gdzie jest piłka? W końcu wybita z pola karnego, ale jeszcze Plavšić w pole karne. Znów jest blisko Ante Crnac. Ante Crnac walczy o piłkę, w końcu pada w polu karnym. Sędzia Jarosław Przybył pokazuje, że to Chorwat faulował, ale była interwencja VAR-u i po zobaczeniu jeszcze raz wszystkiego na monitorze Jarosław Przybył zmienia decyzję. To Patryk Dziczek faulował Crnaca, rzut karny na gola zamienia Łukasz Zwoliński i Raków w samej końcówce wychodzi na prowadzenie. Piąty gol Zwolińskiego w tym sezonie. Jest radość jego żony Ines i będą 3 punkty dla Rakowa, chociaż jeszcze Piast w natarciu. Marcin Cebula przejmuje jednak piłkę i zagrywa do Crnaca. Napastnik Rakowa szybszy od Mosóra i zagrywa do Cebuli. Czemu nie wyszedł Plach? Marcin Cebula 3-1 dla Rakowa. Piast na łopatkach w doliczonym czasie gry. To była już 104. minuta tego spotkania i Raków wygrywa 3-1. Po tym golu sędzia Jarosław Przybył nie wznawia już meczu i gospodarze mogą świętować 3 punkty. Raków jest na 5. miejscu w tabeli, Piast jest 11. Raków Częstochowa, Piast Gliwice 3-1.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.